Na naszej antenie przed sekundą dosłownie wybrzmiały ostatnie dźwięki utworu grupy ABBA The Winner Takes It All. No i właśnie, zwycięzca bierze wszystko z Emilią Wojciechowską na Leszczyńskim Rynku. Jest już zwycięzca czwartego Awilux Półmaratonu Leszno. Halo, Emilia.
Tak. Jest zwycięstwa, pan Jacek Stadnik z Zielonej Góry. My mieliśmy przyjemność rozmawiać przed startem i pan mówił, że chce pan pobić godzinę trzynaście. Udało się?
Niestety nie udało się, trochę za ambitnie chyba podszedłem do sprawy, ale i tak jestem zadowolony, bo jednak pierwsze miejsce w tym pięknym miejscu pani przyniosła mi szczęście, bo widzieliśmy się przed właśnie wcześniej, dlatego jestem bardzo zadowolony. A myślę, że jeszcze na bicie rekordów i życiówek będzie, będzie czas, za parę tygodni myślę, tak.
Proszę powiedzieć, na trasie jak to wyglądało? Czy pan prowadził cały czas, czy w grupie biegł?
Biegliśmy do dziesiątego kilometra w dwójkę z, z moim przyjacielem właśnie z, z tras biegowych. Później kolega został, ja musiałem biec sam. Ogólnie troszeczkę wiatr czasami w niektórych momentach dawał sobie znać i, i troszeczkę mnie cofał, ale, ale ogólnie jestem zadowolony. No to taki mocny, mocny przetarcie, mocny trening można powiedzieć. Dobre bieganie dzisiaj było.
A na którym kilometrze już pan zostawił pozostałych zawodników i biegł już sam?
Właśnie na dziesiątym kilometrze kolegę zostawiłem i już trochę ruszyłem sam. Później próbowałem z tym czasem walczyć, ale no tak na siedemnastym kilometrze okazało się, że nogi dzisiaj troszeczkę za ciężkie i trzeba troszeczkę zwolnić. <laughs>
Czy był w którymś momencie kryzys?
Właśnie tak, na tym siedemnastym kilometrze i też przyznam, w tym momencie troszeczkę kibiców zabrakło i nie, nie, nie poniosło mnie na tych skrzydłach do mety, ale, ale jestem bardzo zadowolony i dziękuję wszystkim kibicom, którzy dopingowali na trasie, bo naprawdę dodawali skrzydeł.
Czyli jednak kibice są potrzebni. Wy słyszycie to, że my tam stoimy, bijemy brawo, krzyczymy, transparenty i tak dalej.
Oj bardzo, ja na przykład przyspieszam zawsze, jak widzę kibiców, to tak dodaję animuszu i, i troszeczkę trzeba wtedy lepiej technicznie pobiec, chociaż ten odcinek. <laughs>
A od kiedy pan biega i jakie plany na kolejny, na, na sezon, bo sezon się zaczyna?
Powiem szczerze, że całe życie człowiek biega, bo ogólnie uwielbiam sport, a tak już na poważnie, tak regularnie, to tak od czterech lat myślę, że biegam, biorę udział w zawodach. W tym roku sporo tych planów biegowych, na przykład za, za cztery, nie, za trzy tygodnie bodajże do, do Wiednia na wycieczkę jedziemy i chcemy w półmaratonie powalczyć. Tam właśnie życiówkę planuję zrobić. A później to tak z tych większych biegów w Nowej Soli, w Zielonej Górze, gdzieś tutaj w województwie lubuskim, może tutaj wpadnę jeszcze gdzieś w okolice Leszna, bo już mi się bardzo spodobało. Sympatyczni ludzie, super atmosfera, więc czemu nie?
Wiem, że to jest pana kolejny półmaraton, a czy maraton już też na koncie?
Jeszcze nie, właśnie tak w najbliższej przyszłości, może za dwa, trzy lata to będzie taka wisienka na torcie, myślę. Szykuję się po prostu tak spokojnie, krok po kroku do tego królewskiego dystansu.
Bardzo dziękuję.
Y, To był zwycięzca, y, pan Jacek Stadnik z Zielonej Góry. Gratuluję.
E, Mieszkam w Zielonej, ale ogólnie z Krosna Odrzańskiego. Zapomniałem, e, zapomniałem tak podkreślić. Pozdrawiam wszystkich. <laughs>
Dziękuję bardzo. Halo Studio.
No proszę, no proszę. Pan Jacek, gratulujemy panu Jackowi. No i oczywiście trzymamy kciuki za kolejnych uczestników, którzy jeszcze dobiegają do mety na elka kropka t v, na lokalnym kanale wideo czwarty Awilux Półmaraton Leszno na żywo. Te ostatnie metry, no niektórzy jeszcze ostatnie kilometry y, dobiegają do końca. Y, Brawa się należą. Nie wiem, czy słyszeliście, ale tutaj człowiek przebiegł dwadzieścia jeden kilometrów i nie miał zadyszki na wywiedzie.